Więc dzisiaj arcyważna lekcja, ponieważ porozmawiamy sobie właśnie o tej emocji, która nas blokuje. Uleczanie wstydu, uwalnianie wstydu. Wstyd jest mocno w nas zakorzeniony i ma takie specjalne miejsce w naszym gadzim umyśle, ponieważ nie chcemy dotykać tego rejonu, bo jest to tak nieprzyjemna w odczuwaniu emocja, że uciekamy od tego wstydu na rozmaite sposoby. Ja też opiszę swoją historię, swój przykład dokładnie, w jaki sposób, bo dla mnie to było doświadczenie mistyczne, jak działa nasza świadomość względem odczuwania właśnie pewnych emocji. Wydarzyło się to właśnie na przykładzie tej emocji, e, czyli wstydu. E, Wstyd nas blokuje dużo bardziej niż lęk. Lęk bardzo często nas motywuje do działania, prawda? Kiedy wisi nad nami widmo jakiegoś zagrożenia, bardzo często ruszamy i działamy. Czasem to działanie jest nawet dużo bardziej zdecydowane niż na jakimś innym poziomie. Natomiast wstyd paraliżuje, unicestwia, sprawia, iż się całkowicie blokujemy, zamrażamy, powstrzymujemy. Nie jesteśmy w stanie wyrazić ani jednego słowa. Takie to jest niewygodne. Przepracowanie wstydu odblokowuje całe rejony naszego życia. Po prostu życie się zmienia totalnie, jeżeli my realnie zaczniemy zajmować się wstydem. Te wszystkie właśnie sfery naszego życia, w których to wstydzimy się podjąć jakieś działanie, bo musimy wystawić się właśnie na wstyd. Bo bardzo często podjęcie jakiegoś nowego działania skutkuje ośmieszeniem. Czy ty jesteś gotów wystawić się na ośmieszenie? No właśnie. I tak naprawdę nie boimy się jako takiego ośmieszenia samego w sobie, ale uczucia wstydu, które w nas się być może pojawi, a być może nie. Kto to wie? Wstyd najwięcej um, generuje się w nas właśnie w tym dzieciństwie. Ja się domyślam, nie mam takich potwierdzonych informacji, natomiast według moich tutaj wspomnień i analiz samego siebie, ogromne dawki wstydu kodowano w szkole. Kiedy ja właśnie wychodziłem do tablicy, kiedy odpowiadałem, a nie umiałem, wystawiałem się na to ośmieszenie. Ja pamiętam dokładnie te, te momenty i to wielokrotne, to nie było raz, nie dwa, tylko wielokrotnie.
Ja nie byłem dobrym uczniem. Nie uczyłem się za dobrze i non-stop musiałem się konfrontować z tym wyśmianiem totalnym. Czasem nawet przez nauczyciela, czyli przez taki być może autorytet, tak, który powinien bardzo łagodnie do nas podejść. On być może coś czasem głupiego, bezmyślnego powiedział na ten temat, poprzez co. Ja pamiętam, że jak stałem na tej klasie, nic nie umiałem, wiesz, całkowicie się pusto robi w głowie, nie jestem w stanie wydukać ani jednego sensownego zdania. Narasta we mnie ten ogromny wstyd. Zaczynam się robić cały czerwony, gorąco mi jest, pocę się, po prostu chcę stamtąd uciec, zapaść się pod ziemię, zostawcie mnie wszyscy w, poko- w spokoju, a tam jeszcze wszyscy ha, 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 palcami wytykają, wyśmiewają. Straszne rzeczy dzieją się moim zdaniem w szkolnictwie. Ja rozumiem, że szkoła jest potrzebna, uczy nas wielu niezwykle istotnych rzeczy, liczenia, pisania, pewnego myślenia i tak dalej. Natomiast nie uczy nas, moim zdaniem, największych podstaw, czyli radzenia sobie z własnymi emocjami, nie uczy nas odpowiedniego podejścia do życia, nie uczy nas myślenia samodzielnego. Moim zdaniem to są podstawy, a kiedy byśmy się tego nauczyli, to ruszenie w świat nie sprawiałoby jakiegoś większego kłopotu. Wstyd według Freuda jest przyczyną wszelkich natręctw, kompulsji, uzależnień. Ponieważ kiedy ta emocja chce z nas wyjść, a my, mówię, mamy tą ogromną awersję względem wstydu i chcemy ją cały czas przytłumić, uciec od niej, wtedy straszne ciśnienie się w nas generuje. Ogromne wewnętrzne, emocjonalno-psychiczne napięcie. Podam swój przykład, żebyś miał już bardzo jasne zastosowanie, w jaki sposób działa nasza świadomość i technika uwalniania. Ponieważ kiedy pracowałem w Anglii, w magazynie, ja tam na, ja już bardzo dużo się rozwijałem duchowo, dużo medytowałem, ćwiczyłem wiele różnych rzeczy, stosowałem praktyki duchowe, pracowałem wtedy z potęgą teraźniejszości, z mindfulnessem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast cały czas jeszcze nie miałem pojęcia, jeszcze chyba, tak, tak, je, je, jeszcze, jeszcze nie natrafiłem na pana Hawkinsa. Więc miałem mnóstwo w sobie jeszcze emocji rozmaitych, nie wiedziałem, jak sobie z nimi radzić i um, zarysowując szerszy kontekst, jak wiesz, miałem ten ogromny problem z kobietami, czyli, czyli cały czas byłem właśnie nieśmiały, strofowany, ponieważ nabawiłem się tych rozmaitych przekonań, że Ja nie potrafię w ogóle stworzyć związku, nie potrafię rozmawiać z kobietami, bo jestem nieśmiały, bo nie mam doświadczenia. E, jeszcze właśnie te rozmaite kompleksy natury sfery właśnie tej intymnej, seksualnej, o której też sobie porozmawiamy. Więc tam było mnóstwo zepchniętego wstydu, jeszcze nie przepracowanego z tego braku doświadczenia, tego onieśmielenia i tak dalej. I ja już coś tam się starałem, coś tam próbowałem robić. Gdzieś tam naprzód chciałem iść do tych dziewczyn i kobiet, natomiast one cały czas mnie w pewien sposób przerażały, zwłaszcza jeżeli kobieta mi się podobała. Jeżeli kobieta dla mnie była atrakcyjna, to ja już ją automatycznie również stawiałem jakby troszeczkę wyżej, bo mi podświadomie również zależało, a więc czułem jeszcze bardziej takie wewnętrzne, narastające napięcie. Mimo wszystko odważałem się i próbowałem nadal właśnie chociażby porozmawiać. Ja już nie mówię, żeby gdzieś tutaj um, zaprowadzić ją do alkowy, tak? Tylko po prostu porozmawiać, ośmielić się właśnie, nabyć pewnego doświadczenia, ogłady i tak dalej, kiedy się tutaj z kobietami rozmawia. I oczywiście znam tą akcję bardzo dobrze. Podchodzę, to była taka mała, śliczna blondyneczka, oczy po prostu jak lazurowe morze. Podchodzę, rozmawiam, podoba mi się oczywiście, tak? I zaczynamy taką luźną gadkę, już kompletnie nie pamiętam, o czym rozmawialiśmy. Natomiast czuję to znowu. Przychodzi do mnie. Czuję, jak narasta. Idzie wstyd, bo coś tam, jakoś być chyba głupio tam coś odpowiedziałem, coś nie na miejscu, czy nie wiedziałem, jak mm, coś tam odpowiedzieć i czuję. I, i znowu się to dzieje. I w duchu, tak? Rozmawiam z nią, a w duchu sobie mówię, no nie, tylko nie to, tylko nie znowu, nie wstyd, nie wstyd. Rozumiesz, narasta, co robi się coraz bardziej gorąco, gorąco. Już tu dłonie się pocą, pierwsze kropelki potu narastają, tu zaczynają wychodzić czerwone płaty, <laughs> wchodzą mi na brodę, na, na, na twarz. Postanowiłem wewnętrznie zachować się inaczej, bo mój poprzedni, ten automatyczny, ten, ten, ten dialog, który zawsze mi wcześniej towarzyszył, brzmiał mniej więcej w taki sposób: nie mogę jej pokazać, że się wstydzę. Tylko nie to. Czyli ja mam swój obraz idealnego, idealistycznego ja, jak chciałbym się zachować. Oczywiście doświadczenie wewnętrzne jest inne, ponieważ narasta wstyd, a więc to już, już widzę, że pewien dysonans, że nie jestem e, taki, jak chciałbym być i normalnie to, co właśnie chcemy zrobić, to zachować twarz. Więc chcemy to za wszelką cenę ukryć. Więc za, zawsze starałem się, wstyd, panuję nad wstydem, kontroluję wstyd, tutaj nie pokażę jej wstydu, jestem supermężczyzną i tak dalej. W efekcie czego to doprowadzało do jeszcze większego wstydu. Tym razem postanowiłem zachować się inaczej i w duchu powiedziałem sobie, pokażę jej, że się wstydzę. Tłumaczyłem to wcześniej, jak to działa. Ta moja zgoda automatycznie sprawiła, że ja po pierwsze przyznałem w ogóle coś, co już ma miejsce w rzeczywistości w tu i teraz. Dałem sobie przyzwolenie na odczuwanie. Przyzwoliłem sobie jej zobaczyć. Ona i tak dos- dokładnie widziała, że ja się wstydzę. Rozumiesz? Tylko ja wcześniej myślałem, że inni ludzie tego nie widzą. Tym razem postąpiłem inaczej. Pozwoliłem sobie być przed nią otwarty w tym sensie, że, pozwo- że ukazałem jej swoją emocję. Ładunek emocjonalny wstydu bardzo szybko zaczął się wyczerpywać, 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 zmniejszał się, robiło się chłodniej, ja nabierałem normalnych barw i tak dalej. Co tutaj miało miejsce? Tak jak żeśmy sobie tłumaczyli, tak jak Freud nam mówi i tłumaczy. Powiedzmy, że to jest emocja. Ta pięść to emocja. Ta pięść to świadomość. Emocja, emocje po prostu będą się w nas pojawiać i już nie wyprzesz się swojego człowieczeństwa. Emocja wstydu narasta. Ja normalnie moją świadomością mówiłem, nie pokażę wstydu. Puf. Siła przeciw siła. Walczę. Ścieramy się. Emocja chce wyjść, świadomość nie chce jej pokazać. Walczymy. Przepychanka, poprzez co generuje się jeszcze większe napięcie, natężenia. Tuf. Wybuchamy wewnętrznie dosłownie. Co się dzieje, kiedy my realnie zastosujemy technikę uwalniania w praktyce? Jest emocja, jest świadomość. Emocja narasta, wychodzi, świadomość akceptuje, znika, pozwala, po, po, pozwala zaistnieć temu, co już ma miejsce. Emocja po prostu pojawia się i znika, przepływa przez nas. Nie ma oporu, jest przejście. To jest... To mi otworzyło oczy na emocje, że my w żaden sposób nie możemy ich negować. Ta technika uwalniania jest tak banalnie prosta, iż po prostu ludzie nadal otwierają oczy i nie mają pojęcia, bo, bo nie mogą uwierzyć. To jest aż takie proste? W teorii tak, ale weź to zastosuj do świata wewnętrznego.
To już ma zupełnie inny wymiar, charakter, tak? Bo mam na przykład różne rozmowy z ludźmi, konsultacje i tak dalej. Na przykład właśnie ktoś ma jakieś takie fobie, powiedzmy, społeczne, tak? Właśnie uważa siebie, że jest nieśmiały, że jest wycofany, że jak coś powie, to się wygłupi, albo co on się tam będzie na pierwszy plan wychylał i tak dalej, i tak dalej.